Sztuka prezentacji to coś więcej niż przygotowanie samych slajdów. Warto spojrzeć na prezentację jako taką całość, jako wystąpienie publiczne. Czyli ja staję, prezentuję przed osobami. Oczywiście inaczej będzie, jeżeli przygotowujemy wystąpienie, jeżeli przygotowujemy naszą prezentację i wysyłamy ją mailem, inne prawa się wtedy rządzą, a inaczej będzie, jeżeli ja staję przed publicznością i prezentuję. Czyli dzisiaj pokrótce sobie tak powiemy o sztuce prezentacji. Należy tutaj jednak zaznaczyć, że nie ma jednej recepty na udane wystąpienia publiczne, ponieważ to jest zawsze takie subiektywne odczucie. Zależy też, na jakiego odbiorcę trafimy. Jednak są pewne zasady, które są wspólne do wszystkich wystąpień publicznych i dzisiaj postaram się opowiedzieć Ci trochę o tych zasadach. Czyli pokrótce dzisiaj powiemy sobie, jak przygotować takie wystąpienie, jak opracować slajdy. Tutaj nie będę mówić o technicznych rzeczach, jak dokładnie, gdzie się wstawia różne elementy na slajdach. To zobaczysz w następnych filmikach, tylko tak ogólnie, jak powinno się podejść do przygotowywania slajdów. Efekty na slajdach, czy warto używać? Pomoce inne niż slajdy. I tutaj bardzo istotny punkt, jak zachować się podczas takiego wystąpienia publicznego. Próba, czy jest potrzebna próba naszego wystąpienia i oczywiście korekta do niego. Snucie opowieści jest jednym ze sposobów zbudowania właśnie skutecznego przekazu. Znamy go od lat tak naprawdę. Słyszymy go w baśniach, legendach, we współczesnych filmach, audycjach radiowych i książkach. Jest to bardzo ciekawy sposób na wystąpienie publiczne, gdzie nasze wystąpienie jest taką całością, czyli wymyślamy sobie jakieś opowiadanie, wymyślamy sobie jakąś historyjkę. Oczywiście należy tutaj zaznaczyć, że <laughs> powinna pasować do naszej prezentacji, do tego, o czym mówimy. W ciekawy sposób przedstawiając to, na pewno skupimy uwagę odbiorców. Może wtedy nam nikt nie przyśnie, ani nie będzie znudzony. Są takie główne etapy podejścia do przygotowania dobrego wystąpienia.
Treść, czyli to, co będziemy mówić, tak? Nasza wypowiedź, przygotowanie pomocy wizualnych, przeprowadzenie próby. Na końcu jest korekta i wprowadzenie poprawek. No i wtedy, jak już mamy wszystko gotowe, możemy śmiało ruszać na nasze wystąpienie publiczne. Na pewno przystępując do przygotowania wystąpienia, warto się zastanowić, do jakiego odbiorcy ja będę mówić. To jest bardzo istotne, bo to ma znaczenie, czy będę mówić do dzieci, czy będę mówić do młodzieży, czy do osób starszych, a być może przygotowuję wystąpienie publiczne do seniorów. Jaki cel chcę osiągnąć moim wystąpieniem publicznym? Czy po prostu będę przedstawiać jakieś suche fakty, o których wszyscy mają się dowiedzieć? Być może moje wystąpienie ma zmusić odbiorcę do refleksji? A może po moim wystąpieniu mój odbiorca będzie miał do zrobienia konkretne zadanie, czyli moje wystąpienie jest tak jakby szkoleniowe. Pokazuję, jak coś robić i na koniec chciałbym, aby mój odbiorca potrafił to wykonać. Konkretne zadanie. Bardzo istotna rzecz. Ile będę mieć czasu? To ma kolosalne znaczenie, czy będę mieć 5 minut na moje wystąpienie, 10, 20, może godzina, może dwie. I nie chodzi tu też tylko o czas, jak slajdy puszczamy, jak puszczamy naszą prezentację, ale o całość, o wystąpienie jako całość. <clears throat> Jest takich 6 punktów przy przygotowywaniu prezentacji, które warto uwzględnić, nad którymi warto się zastanowić. Na pewno prostota. Warto uwzględnić w naszej prezentacji tylko to, co jest istotne dla niej. Kierujemy się tutaj zasadą im mniej, tym więcej, tak? Czyli staramy się to pokazać, to uwzględnić na prezentacji, co <clears throat> jest niezbędne. Konkretność. Tutaj chodzi o to, żebyśmy podawali konkretne przykłady z życia wzięte, zrozumiałe dla publiczności. Na pewno wtedy jest lepszy odbiór, jeżeli pokazujemy przykłady najczęściej z życia wzięte lub jakieś w taki zrozumiały sposób dla publiczności.
Wiarygodność. Jeżeli się powołujemy w naszej prezentacji, to powołujmy się na sprawdzone i wiarygodne źródła. Używajmy też przemyślanych i obrazkowych porównań. Wtedy łatwiejszy jest odbiór. Historia i emocje to jest bardzo istotne, tak? Przy wystąpieniu publicznym przekazujemy swoje emocje. Zarówno radość, smutek. No oczywiście, jeżeli mówimy o czymś smutnym, nie będziemy się uśmiechać i cieszyć jak budyń. Tak samo jeżeli mówimy o czymś radosnym, no to nie będziemy tacy smutni, smęcić i tak dalej, tak? Nasze emocje są bardzo istotne, gdyż dzięki emocjom nasi odbiorcy łatwiej rozumieją nasz przekaz. Jedyne co pamiętamy, że emocje muszą być dobrane do tego, co prezentujemy. Efekt zaskoczenia, bardzo fajna rzecz, czyli nagle na przykład jakiś rekwizyt. Mówię o rycerzach i nagle wyciąga miecz. Nie, chociaż to nie najlepszy pomysł. Szczególnie gdybyśmy w Krakowie nagle wyciągnęli taki miecz na wystąpieniu publicznym, to mogliby się nasi odbiorcy wystraszyć. Ale tu chodzi właśnie o taki efekt zaskoczenia, że nagle coś innego, coś takiego, podczas wystąpienia następuje coś, jakaś zmiana. No czymś zaskakujemy naszych odbiorców. To jest bardzo istotne, podsumowanie naszego wystąpienia, wnioski, zarówno wnioski, które my wyciągamy, ale też możemy poprosić naszych odbiorców, naszą publiczność, aby to oni <coughs> wysunęli wnioski na podstawie naszego wystąpienia. <coughs> Teraz powiem o 4 zasadach, jak opracować slajdy. Tło nie powinno zawierać zbyt wielu elementów, czyli nie powinno być takie naciapane, takie, które rozprasza naszą uwagę. Najlepiej, jeżeli tło jest jednolite, ponieważ często na tle mamy jakieś zdjęcia, jakąś grafikę, jakieś napisy, które chcemy, żeby były widoczne. Jeżeli już bardzo chcemy, aby nasze tło miało teksturę, to najlepiej, żeby ona była prosta. Dlatego najlepszy jest jednolity kolor na tło. No i oczywiście tło musi pasować do naszej prezentacji i kontrastować się z grafiką i tekstem.
Kolory. Bardzo ważne jest, aby dobrać kolory. Najlepiej wybrać paletę kolorów, które będą ze sobą pasować. I przez wszystkie slajdy konsekwentnie się stosować do tego. Oczywiście inne najlepiej kolory stosować do nagłówków, do wyróżnień. Wtedy takie slajdy, taka prezentacja jest dobrze odbierana, jest dobrze widoczna. <clears throat> Czcionka. Warto przemyśleć, jaką czcionkę stosujemy. Warto sprawdzić, jak ona jest widoczna na naszych slajdach. Rozmiary i kroje czcionek najlepiej tak dobierać, żeby, jeżeli mamy wystąpienie publiczne, to musimy najlepiej sprawdzić, jeżeli mamy ileś tam rzędów na sali, czy z ostatniego rzędu to, co mamy na naszych slajdach, będzie widoczne. O ile oczywiście mamy możliwość sprawdzenia wcześniej tego. Ale jeżeli wcześniej wiemy, jak nasza sala będzie wyglądać, tak, na ilu metrach będzie ten ostatni rząd, to sami możemy gdzieś tam w odpowiedni sposób dobrać lub popróbować dobrać, jeżeli będzie możliwość wypróbowania naszego wystąpienia wcześniej na tej sali, której będziemy prowadzić nasze wystąpienie publiczne, to warto jeszcze raz przed samym wystąpieniem skorygować to, czy po prostu nasza czcionka jest widoczna. Grafika. Przede wszystkim należy pamiętać o tym, żeby grafika była bardzo dobrej jakości i żeby miała odpowiednią rozdzielczość. Żebyśmy nie wstawiali na przykład zdjęć czy grafiki takiej, że można ręcznie policzyć piksele, piksel po pikselu. Jest jeszcze jedna rzecz przy wstawianiu grafiki. Pamiętajmy o tym, że grafika, którą ściągamy z różnych źródeł, jest chroniona prawami autorskimi. Dlatego później, jeżeli bierzemy z takiego źródła grafikę, musimy podać dokładnie, skąd wzięliśmy. Warto też zalogować się na serwisy bezpłatne, które umożliwiają pobieranie grafiki, która nie jest chroniona prawami autorskimi, tak? Warto stosować różne animacje w prezentacji. Tego jest bardzo mnóstwo, zależy też, co potrzebujemy, jakie animacje potrzebujemy, czy na przykład to jest jakiś element nam będzie, <coughs> jakiś element będzie nam <coughs> po ekranie się przesuwał w odpowiedni sposób, czy ogólnie będzie tam grafika nam się będzie animowała, coś się będzie poruszało. Warto oczywiście przemyśleć i dobrać do rodzaju naszej prezentacji, czy to pasuje. Przejścia między slajdami też są bardzo fajne.
Czyli nie tak, że prosto przechodzimy od slajdu do slajdu, tylko albo nam się jakoś rozwija ten slajd, albo zwija. No jest wiele różnych możliwości. O tych możliwościach w następnym filmiku się dowiecie. Filmy w prezentacji, też bardzo fajna sprawa, warto tego używać, ale to też musi być przemyślane, żeby nie było takiej sytuacji, że nasze slajdy czy nasze wystąpienie trwa 30 minut, w tym puszczamy 28 jakiś film, chyba że faktycznie ideą naszego wystąpienia publicznego jest omawianie jakiegoś filmu czy jakiegoś fragmentu filmu. Często jest tak, że przy tworzeniu slajdów, przy przygotowywaniu się do wystąpienia publicznego mamy jeszcze jakieś różne inne elementy. Tworzenie i wyświetlanie prezentacji. <coughs> Jest teraz mnóstwo różnych aplikacji i programów komputerowych, które na to pozwalają. Wyświetlać można nawet ze swojego smartfona przez sieć Wi-Fi. Wystarczy włączyć jako <clears throat> udostępnienie kamery, tak? Ważne jest, czy będziemy mieli do dyspozycji pilot do sterowania prezentacją. Czyli czy ja przy swoim wystąpieniu publicznym mam taką możliwość, że nie muszę stać jak najbliżej komputera, laptopa czy innego urządzenia, z którego wyświetlam moją prezentację. To mi daje taką mobilność w poruszaniu się. No i też często, jeżeli nie ma dostępnego tego pilota, to warto wcześniej zobaczyć, gdzie ustawić nasz sprzęt do wyświetlania prezentacji. Musimy w taki sposób go ustawić, żebyśmy też nie zasłaniali naszej prezentacji, która jest wyświetlana, czy to za pomocą rzutnika, czy innych <coughs> urządzeń, żebyśmy przy podchodzeniu do takiego urządzenia, z którego puszczamy prezentację, nie zasłaniali naszej prezentacji, bo to będzie zaburzało cały widok prezentacji, to będzie zaburzało odbiór. Nasi odbiorcy na pewno się będą rozpraszać. Pomoce wizualne, bardzo istotne to jest, czyli jakieś zdjęcia, filmy wcześniej przygotowujemy, grafikę. A no właśnie, tutaj ten wizualizer to jest możliwość bezprzewodowego wyświetlania obrazu. Ze smartfona możemy użyć wtedy jako mobilnego wizualizera. Angażowanie publiczności, chyba jedna z bardziej istotnych rzeczy przy wystąpieniu publicznym, czyli zachęcamy, wciągamy w zabawę, w quizy, zagadujemy, wysyłamy jakieś pytania, czekamy na odpowiedź. Czasami możemy zabawić, też zależy od rodzaju wystąpienia publicznego. Możemy powiedzieć jakiś żart i tak dalej.
Jak powinniśmy się zachować podczas takiego wystąpienia publicznego? Początek na pewno jest istotny, aby dobrze zacząć. Czyli wcześniej musimy wszystko przygotować, wszystko popodłączać, stanąć w widocznym miejscu, ale w takim miejscu, żeby mieć kontakt z publicznością, a tylko bokiem gdzieś tam widzieć naszą prezentację. <clears throat> Musimy odpowiednio stanąć właśnie przodem do publiczności, a bokiem możemy do wyświetlanej prezentacji. Dzięki temu będziemy mieć lepszy kontakt. Ważne też, abyśmy zachowywali się naturalnie. Oczywiście w miarę możliwości. Jak ktoś na co dzień jest dynamiczny i energiczny, to on nie da rady w miejscu nam ustać bez ruchu ileś tam minut, ponieważ później dojdzie do katastrofy. Tak samo jeżeli ktoś jest na co dzień dosyć spokojny, to nie możemy go zmuszać, żeby on nam tam dużo się ruszał i dużo chodził. Aczkolwiek stanie w miejscu to też może tutaj doprowadzić do katastrofy, bo mięśnie zastygną. Co nie znaczy oczywiście, żeby biegać po całej sali i rozpraszać tym publiczność. W miarę rozsądnie poruszajmy się po tym kawałku sceny, który mamy dla siebie przy wystąpieniu publicznym. Na pewno bardzo istotne, aby prezentować na stojąco. Tak naprawdę niedopuszczalne jest, żeby siedzieć przy komputerze i przy wystąpieniu publicznym puszczać prezentację, chyba że akurat ktoś wtedy się źle czuje. No i chyba że przez komputer faktycznie online puszczamy prezentację, nie mamy tutaj przed sobą żadnej publiczności. To tylko wtedy jest dopuszczalne. W innych przypadkach prezentujemy na stojąco. Jedna z istotniejszych rzeczy, musimy mówić głośno i wyraźnie. Muszą nas słyszeć nasi odbiorcy, bo tak naprawdę my do nich przyszliśmy występować. Oczywiście to nie znaczy, żeby krzyczeć czy się drzeć. Jeżeli jest taka potrzeba, to używamy mikrofonu lub megafonu lub innego nagłośnienia. Nie czytaj. Nie podchodź do swoich slajdów i nie czytaj. Warto też regulować natężenie głosu, tempo, żeby to zmieniać, żeby co chwilę coś się działo innego, żeby nie było monotonnie.
Tak? Czyli nie czytamy zarówno ani ze swoich slajdów, ani z różnych notatek. Nie recytujemy. Co to znaczy? Jeżeli wcześniej coś tam przygotowywaliśmy, to nie recytujemy słowo w słowo, ponieważ jeżeli zgubimy jakieś zdanie czy jakiś wyraz, to wszystko będzie <clears throat> niezrozumiałe. I będzie taki efekt podobny jak czytamy z kartki. <clears throat> Musimy uważać, żeby za mocno nie gestykulować rękoma, nie machać. W miarę tak rozsądnie tutaj postawę przyjąć, tak? Czyli uważamy na to, co robimy szczególnie ze swoimi rękoma. Szczególnie to jest do osób, które się denerwują i których to stresuje. Utrzymanie kontaktu wzrokowego z publicznością jest bardzo istotne. Nie patrzymy w ekran, w podłogę czy po ścianach, tylko staramy się patrzeć na naszą publiczność. Oczywiście nie możemy się skupić na jednej osobie dłużej niż 8 sekund, bo później, jak wiecie, odbiór tej osoby jest taki, że ją atakujemy. Jeżeli mamy problem, żeby patrzeć na konkretną osobę, warto zastosować taki trik, że patrzymy pomiędzy dwie osoby i wtedy ludzie widzą, że mamy z nimi kontakt i jest tutaj między nami reakcja. Natomiast dla nas jest tak bezpieczniej, szczególnie dla osób, które się bardzo stresują, denerwują, czy które łatwo się rozpraszają przy kontakcie wzrokowym. Musimy dopasować emocje do tego, o czym mówimy. Oczywiście uśmiech, pozytywne emocje, wszystko jest wskazane. No, jeżeli mówimy o czymś smutnym, to nie będziemy się też uśmiechać. Nie spieszymy się, mówimy pomału. Nie robimy takiego wrażenia, że szybko muszę skończyć, szybko muszę skończyć, bo za chwilkę gdzieś pędzę, nie mam czasu. Nie przepraszamy. Czyli na przykład jeżeli mamy nasze wystąpienie publiczne, stoimy i mówimy, no tak, tutaj miał się jeszcze pojawić jeden slajd, tutaj miał się pojawić rekwizyt, ale przepraszam, nie wyszło mi, albo miałem coś zrobić, przepraszam. Bo tak naprawdę publiczność, nikt nie zauważy, że czegoś tu brakuje, a to niepotrzebnie rozprasza. Nie oszukujemy. Jeżeli nie znamy na jakieś odpowiedzi na jakieś pytanie z publiczności, to nie oszukujemy, nie wymyślamy. Możemy zawsze powiedzieć, że nie wiem, nie znam odpowiedzi, ale chętnie się dowiem i jak będziesz chciał, skontaktuję się z tobą i wszystko powiem. Bo najgorsze jest to, jeżeli przyłapiemy takiego występującego na oszustwie.
Koniecznie wcześniej należy się oswoić ze sprzętem, czyli sprawdzamy na przykład głośność mikrofonu, sprawdzamy, czy nasza prezentacja faktycznie działa tak, jak chcieliśmy, czy wszystko wystartowało, czy jest tak, jak zaplanowaliśmy. <clears throat> Warto mieć rekwizyty, ale lepiej je ukryć. To znaczy, jeżeli mam jakieś rekwizyty, to nie trzymam je od samego początku wystąpienia na jakimś stoliku czy w innym miejscu, że wszyscy już się z nimi opatrzyli, że wszyscy już je widzieli, tylko warto je ukryć i w odpowiednim momencie, w efekcie zaskoczenia, wyciągnąć taki rekwizyt. Bo jak wszyscy się wcześniej opatrzą z rekwizytami, to już potem nie będzie tego efektu zaskoczenia. Właśnie przy chodzeniu, przy poruszaniu się uważamy, żeby nie zasłaniać ekranu. Jeżeli chcemy na przykład zwrócić na coś uwagę w prezentacji, możemy podejść, ale też w taki sposób, żeby nie zasłaniać ekranu, tak? Możemy coś pokazać, to wtedy też jest bardzo fajne i skupi uwagę odbiorców, ale staramy się nie zasłaniać swoim ciałem ekranu. Najlepiej by było w ogóle nie trzymać notatek nigdzie w zasięgu wzroku, a już na pewno niedopuszczalne jest trzymanie ich w ręku. Staramy się zawsze zgodnie z naszym planem dążyć do celu, jednak czasami są takie sytuacje, że jest coś nieprzewidywane, że nagle coś się stanie, albo dłużej ktoś zagada, coś powie, być może jest jakiś śmiech na sali. To fajnie by było gdzieś tam opanować emocje i nie stresować się tym, że czas ucieka, co oczywiście wcale nie jest takie proste. No i na pewno zakończenie jest dobre. Jak to się mówi, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Warto nie zapomnieć o podsumowaniu. <clears throat> Pamiętajmy, te wszystkie takie nasze uwarunkowania techniczne, to jak zrobimy prezentację do naszego wystąpienia publiczne są bardzo istotne. Jednak tak naprawdę najwięcej w takim wystąpieniu publicznym, <clears throat> największą rolę odgrywa nasza osobowość i to, jak się zachowujemy. Oczywiście osobowość nie zawsze możemy zmienić, ale nad naszym zachowaniem, nad różnymi naszymi odruchami albo nad tym, <clears throat> jak zachowujemy się na scenie, możemy troszkę popracować. Bo tak naprawdę sama treść to jest tylko 10% tego, co dochodzi do odbiorcy. Pozostałe to jest nasz sposób mówienia, czyli nasza dynamika, nasz ton głosu, to czym mówimy wyraźnie i tak dalej. I nasza mowa ciała też jest bardzo istotna. Jak wiemy, komunikacja niewerbalna.
jest bardzo istotna i komunikaty, które wysyłamy niewerbalnie, aczkolwiek z tym odbiorem komunikatów czasami trzeba uważać i interpretować w taki rozsądny sposób, tak? Bo może być, że ktoś się na przykład nam podpiera, jak my prezentujemy, albo ziewa i to nie znaczy, że nasza prezentacja jest nudna, czy nasze wystąpienie, ale po prostu się nie wyspał, albo ktoś ma jakieś tiki, odruchy. Także z tą komunikacją niewerbalną, z odbiorem też komunikatów, bo możemy też obserwować naszą publiczność, ich zachowania. <clears throat> Trzeba uważać przy interpretacji. Próba wystąpienia tak naprawdę jest bardzo ważna, czyli przygotowujemy sobie naszą prezentację, nasze slajdy i jak już mamy wszystko gotowe, stajemy czy to przed lustrem, najlepiej przed jakąś osobą, puszczamy najlepiej stoper i sprawdzamy, czy wszystko jest tak, jak powinno być, czy te slajdy w odpowiednim momencie przekładamy, ile czasu nam zajmuje mówienie, w jaki sposób to robimy i tak dalej. Dzięki takiej próbie możemy zobaczyć, co jeszcze jest do poprawienia. Zawsze, ja wiem, brakuje nam na to czasu i szkoda nam czasu na takie rzeczy, wydaje nam się to zbędne czy dodatkowe, ale to tak naprawdę późniejszy czas nam zaoszczędzi i na pewno zaoszczędzi nam stres, ponieważ będziemy czuli się pewnie, jeżeli mamy przygotowane, przećwiczone, co nie znaczy, że jakieś wydarzenia losowe nie nastąpią. Wniosek jest jeden. Warto próbować swoich sił przy wystąpieniach publicznych. Na pewno to nam daje odwagę. Dzięki temu też sprawdzamy siebie. Dziękuję za uwagę.